Oj, to jest dużo tego! Według mnie spakowała to na pewno jakaś kobieta, bo facet by tak nie spakował. M M S-y, moje ulubione słodycze.
Każdy facet by wsypał to po prostu.
Tak, obstawiam budżet około stu pięćdziesięciu złotych albo stu dwudziestu pięciu. I może to był... Kinia?
Nie.
To był.
Kasia?
Za ile?
Za pięć stów.
Serio? Czekaj.
Ej, co wygrał największy budżet, co?
Ej, bez ki- i to od razu na pierwszy strzał.
Ale jest jeszcze no limit. A jest no limit.
Czekaj. Mega męski prezent.
Bardzo dziękuję.
To jest jazda ciągnikiem.
Jazda ciągnikiem.
Tak, dobra, zabijaj się.
piętnaście opakowań.
To jest coś ciężkiego tutaj. To jest chyba laska.
Bardzo. Przepraszam, myślałam, że będzie głośniej i nikt tego nie usłyszy.
Co to jest?
To jest miecz z Władcy Pierścieni należący do Uruk-hai. Camaro Z L jeden, Lego z Gwiezdnych Wojen i Mechozaury. Tylko kilka osób to mogło zrobić.
To ja!
No?
Serio?
A jaki miałeś limit?